<clears throat> Dzień dobry. Film ten powstał przy okazji doskonalenia moich formułek. Co prawda nie dokładnie w tym przypadku, bo to jest przypadek, widzicie, ze stycznia zeszłego roku, znaczy tego roku, przepraszam, ale był bardzo fajny do analizowania błędów, które popełniłem, bo na błędach człowiek najlepiej się uczy, hehe. Więc w gruncie rzeczy dzisiaj zajmiemy się formułą Epley'a, wykorzystywaną w Estimated One Rep Max i wszelkich pułapkach, w które można w nią wejść. Tą periodyzację sobie za chwilkę omówimy, na początek po prostu wejście teoretyczne. Dobra. Formuła Epley'a dana jest wzorkiem ciężar razy wskaźnik, czy też stała 0,0333 plus reps plus RIR plus ciężar. I na tej... O, zapomniałem o jednym nawiasie. W gruncie rzeczy, jeśli chodzi o trenerów motorycznych, trenerów, którzy nie mogą sobie indywidualizować periodyzacji i całej metodologii, jak to ma miejsce na przykład w sportach zespołowych, to formuła Epley'a jest fantastycznym narzędziem do układania planów, które mniej więcej będą pasowały dla każdego, zwłaszcza że na przykład tacy piłkarze nie są bardzo strong related. Ich sport nie jest specyficzny, jeśli chodzi o siłę absolutną, więc prawdopodobnie ich poziom wytrenowania w tym kierunku będzie bardzo, bardzo podobny, więc można stosować takie formułki, które tak naprawdę bazują na uśrednianiu pewnych statystyk i bazują na ciężarze i uśredniają ciężar, na którym się pracuje na danej na przykład zakresie powtórzeń, co dla zespołów, myślę, grupowych zespołów, boże, sportów zespołowych jest naprawdę spoko rozwiązaniem. Natomiast w naszym wypadku wygląda to troszkę inaczej. Chciałbym to na początku pokazać. Więc tak, ja sobie ten wzór formuły Epley'a lekko obróciłem, dzięki czemu byłem w stanie, mając jakiegoś założonego maksa i za liczbę repów, byłem w stanie wyliczyć dla danej liczby repów, jaki to jest mniej więcej ciężar procentowy, czyli intensywność, no jaki to jest ciężar po prostu, per se. I na tej podstawie zestawiłem sobie to, wykorzystując funkcję forecast linear, czyli przewidywanie liniowe, nazwijmy to tak. I byłem w stanie mniej więcej wyestymować 3 RM to jest 188, 5 RM to jest 176, etc., etc. Następnie wymyśliłem sobie typa. Mamy sobie typa, który na 1 RM zrobił 200, tak jak nasz wymyślony w Epleyu. Znaczy ten też jest wymyślony, ale po prostu ma inne dane. Na 188 kg, czyli na 94% zrobił 2 repy, na 90% zrobił 4 repy i na 85% zrobił 6 repów. I jego również potraktowałem, tego real life'a, funkcją forecast linear i tym samym mogłem też mu wyznaczyć 3RM, 5RM, etc., etc. Zestawiłem to sobie z naszą uprzednio wyestymowaną formułą Epley'a. No i tu mamy różnicę. Jakby one nie są duże, ale są. I to już daje nam taki pierwszy znak, że coś może w przyszłości nie grać, zwłaszcza kiedy potrzebujemy jakiejś pewnej dokładności. I broń Boże, nie chodzi mi o to, żeby nie korzystać z formuły Epley'a do estymowania, ile zawodnik zrobi na zawodach, bo to jest absolutnie, tak jak już wspominałem, to jest bardzo indywidualna kwestia i tak naprawdę nawet zakładając, że nasz zawodnik, że rozkład siły, czy też przyrost siły naszego zawodnika jest dany funkcją wielu zmiennych, czy też funkcją liniową, co zazwyczaj tak nie wygląda niestety, to i tak prawdopodobnie ten wskaźnik, ta stała dla naszego zawodnika będzie nieco inna, wyższa, niższa, cholera wie tak naprawdę, nie? A czasem w ogóle nie da się tego przedstawić funkcją liniową i nie będziemy w to wchodzić. Natomiast to taki wstęp, żeby wiedzieć, że formuła Epley'a może się rozjeżdżać z real life'em i te gapy pomiędzy poszczególnymi ciężarami mogą po prostu się różnić, co jest dla nas super, super ważne. I teraz do brzegu. Tu mamy sobie jakiś tam program. Mamy tak, dzień ciężki, w którym mamy serię główną oraz back-offy i dzień nieco lżejszy, nazwijmy to, gdzie mamy ascending sets, czyli jakąś tam serię wstępującą, 2, 3, 2, 3 serie i potem jeszcze serię na nieco wyższym ciężarze z podobną liczbą powtórzeń. I to sobie jest jako alternating method, czyli raz to, raz to. Ja, moi mili, zrobiłem taką rzecz. Tutaj mamy wyliczony predicted one rep maxy. Przepraszam, to jeszcze to jest ciąg. Tutaj predicted one rep max, tylko oczywiście z najwyższej serii, czyli predicted one rep max jest liczony z tej, predicted one rep max jest liczony z tej, z tej, z tej, etc., etc. Dobra, przechodzimy sobie do analizy. Ja sobie, moi drodzy, w ramach ułatwienia zrobiłem funkcję, znaczy zrobiłem sobie dwie funkcje warunkowe, instrukcje warunkowe. Ta pierwsza nie jest Wam potrzebna, ja to tylko zrobiłem po to, żeby widzieć wszystkie predicted one rep max. Natomiast druga jest skorelowana z tym, jak ja bym chciał zakres powtórzeń widzieć. Bo o co mi chodzi? Mamy tutaj wszystko, mamy obecnie widoczne wszystkie predicted one rep max w tym podwójnym mezocyklu, czyli od 22 do 34 tygodnia. I jakby Nie wygląda to super dobrze, ale nie wygląda też to super źle. Może w ten sposób, nie? Jest to na tyle zaciemnione, że tak naprawdę trudno powiedzieć mi jako trenerowi, czy już powinien robić jakąś interwencję, czy też nie. Ponieważ czasem to skacze, czasem nie. Natomiast z tyłu głowy muszę wiedzieć, że ja to sobie podzieliłem na alternating method. I teraz tak, wpiszę sobie już tu 666 nasze, żeby nam zaczął to dzielić. I teraz, jeśli chodzi o trzy powtórzenia, to tak naprawdę serii głównych, gdzie były trzy powtórzenia, były dwie i one nas nie interesują do początek mezocyklu. Teraz zobaczmy sobie, co jest dla dwóch. Bach. I dla dwóch jakby mamy wzrost. Super, cieszymy się, że dla dwóch wygląda to bardzo obiecująco, nawet współczynnik przy x jest dodatni. Natomiast jeśli chodzi o dni max effort, czyli dni faktycznie głównej ławki, gdzie mieliśmy jedną serię główną i back-offy, nie wygląda to już tak dobrze. Tu już widać ewidentnie, że spada. I z czym jest to skorelowane? Jestem prawie pewien, że chodzi o to, iż ten dany zawodnik zupełnie inaczej reaguje i zupełnie ma inny przelicznik, kiedy ma trzy repy, a kiedy ma jeden rep. I tym samym zestawianie ze sobą estimated one rep max dla jednego powtórzenia i estimated one rep max dla trzech powtórzeń, czy też dwóch powtórzeń nawet, nie ma absolutnie w jego wypadku sensu. Ze względu na to, że gap pomiędzy maksymalnym jednym powtórzeniem a dwoma powtórzeniami u niego jest bardzo mały. To znaczy, jest w stanie mi zrobić 172 na jedną dwójkę, a następnie 175 na jedną jedynkę. Już nie będziemy wchodzić w to, jak wyglądał cały program, bo to też ma bardzo duże znaczenie. Natomiast uczulam, żeby brać tylko i porównywać wartości, i to wam zaraz pokażę, jak to napisałem, z tych samych powtórzeń. Tym samym przechodzimy sobie znowu do analizy. Formuła wygląda tak. To sobie omijam. Jeżeli C27, czyli ta wartość, jest równa liczbie powtórzeń w danej serii głównej, to wtedy wyznacz mi, wydrukuj mi predicted one rep max, bo to jest predicted one rep max. Ale jeśli nie jest równa, czyli jeśli jest fałsz, to zostaw puste. I to tutaj się działo. I ja sobie to wymyśliłem z tego powodu, tak naprawdę wymyśliłem to na początku u Pauliny, bo u Pauliny potrzebowałem wydrukowywać dane tylko i wyłącznie dla kostiumu. Więc musiałem to też sobie jakoś w bardzo szybki, elegancki sposób posegregować.
Tym samym, jeśli to jest funkcja, gdzie mam tą jedynkę, nie? No to jeśli mam wpisaną 1, to pokazuje mi wszystkie predicted 1 max dla jedynki. Tu jest trochę obraz zaciemniony, bo bierze mi też ostatnią jedynkę z ostatniego treningu, ale to nic. Jeśli natomiast dwójki, czyli powiedzmy kończę na dwójkach ascending sety i tak właśnie było, to pokaż mi del dwójek, nie? I raz. Przede wszystkim patrzymy na korelację, jak druga, czyli jak secondary bench wpływa na primary bench press tutaj oraz czy czasem nie jest tak, że tutaj idziemy trochę za mocno, choć ciężko to tak naprawdę skorelować, to trzeba by skorelować jeszcze z RCXL, nie, ale nie A do C, tylko tą wartość, której tutaj nie ma, w sensie współczynnik objętości do zmęczenia ośrodkowego, jakiego tą objętość generuje, o tym już kiedyś mówiłem. I wtedy możemy sobie faktycznie porównywać, nie? Natomiast uczulam, żeby nie zestawiać tych wartości ze sobą razem, bo może być z tego miszmasz. I akuratnie tutaj to trochę widać lepiej po agregacji danych faktycznie, jak mi wyleciały jeszcze te punkty. Właściwie czemu? Aha, dobrze, bo to tak, o to mi chodziło, nie? I nie jest to tak super widoczne w tym momencie, czy podejmować jakąś interwencję, czy nie, bo też nie możemy tylko na jakby współczynniku liniowości polegać, zwłaszcza że tu jakieś są wzrosty. Jednakowoż no, po odkryciu tajemnic, <laughs> czyli zrobieniu tego filtra, no ewidentnie widać, że korekcja musiała nastąpić wcześniej, jakaś interwencja w plan. No, tyle ode mnie. Pozdrawiam.